Bardzo lubię szkołę, bo gram na komputerze, podlewam kwiatki, słucham pani, mm, lubię się uczyć, mm, szyby czasami mm, sprzątać i śpiewać.
Słucham panią. Czasem jak pani coś powie, to ja nie zrozumiem, bo, bo ja czasem nie dosłyszę i, i lubię bardziej się uczyć.
Ja zmieniam grosiki, aneksuję grosików i sąsiedzi, pomniki, mm, a się zegarkę, bawię z zegarem, mm, lubię tańczyć, e, rysuję, e, mm, słucham muzyki.
Ja w szkole umiem pisać, komputery bawić, malować. I co jeszcze?
Artur, a jaką najbardziej lubisz piosenkę? Śpiewać i tańczyć.
Moja.
Tutaj szkoły, bo lubię grać na komputerach, na ćwiczenia, na wycieczki jeździć, pisać, liczyć, muzyki.
Ach, co za smutas, leje łzy, lalki w płacz, misiek zły. O, już się śmieje, nosek mu drży. Deszczyk był, a teraz wyschły łzy. Niebo rozjaśnia się samo, mały uśmiech jak tęcza, już dobrze, mamo. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie Swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Choć nie rozumiem mowy twej, czytam lęk, czytam śmiech. Nuty nie kłamią, zbuduj z nich klucz. Otwórz nim nieśmiałość naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słownik. Jesteśmy razem, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Nie jesteś sam. Nasza piosenka ciągnie za rękaw. Podaj mi dłoń i z nami stań. Nie ma dziś granic nasz dom. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.
Ja bym chciał mieć takiego małego pieska, co się ze mną bawi.
Ja chcę larkę takieniową. Ja chcę y, korale mieć. Y, zegarek.
Misia drugiego.
Największe marzenie jest jeździć dużo boisko, jeździć quadem. Mać wtedy ten mm, basen, się kąpać.
Chciałbym mieć swój komputer, taki prawdziwy.
Chciałabym dostać karty, telefon i większy plac zabaw i konie.
E, telefon, aparat i kamerę, kłady i motory.
Rower taki.
Wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, liści kolorami odmierzam czas, nie używając dat. Czekaniem na niespodziewane, stracony szans, rozpamiętywaniem odmierzam czas, nie używając dat. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja. Bliżej gwiazd, bliżej dna, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja. W zgiełku dni, w morzu dat, własny swój znaczny ślad, własny ślad.